Cześć, witam Was na moim kanale. W tym odcinku sobie porozmawiamy o umowie z Mercosur. No i tak jakby patrzeć, generalnie coś się słyszy o tym, o umowie Unia Europejska-Mercosur. Natomiast dla przeciętnego konsumenta, dla przeciętnego Polaka, który nie jest związany w jakikolwiek sposób z rolnictwem czy z produkcją żywności, no generalnie to nie obchodzi. No i w zasadzie jeżeli słyszymy, że po prostu na rynku Unii Europejskiej miało być więcej żywności, czyli większa konkurencja, no to to oznacza, że czyli w sklepach powinno być po prostu taniej, więc w zasadzie większość byłoby pewnie za, gdyby to usłyszała. Natomiast oczywiście, jak zawsze, diabeł tkwi w szczegółach. No przede wszystkim tak, zacznijmy może od tego, znaczy ta umowa generalnie co tak ogólnie jest. Uproszczając, to jest po to, żeby kraje Unii Europejskiej i kraje Mercosur handlowały szybciej, taniej, na większą skalę, bez barier celnych, wzmacniając swoje pozycje gospodarcze. Natomiast czym jest to słynne Mercosur? Co niektórzy może myślą, że to jest jakieś miasto, tak? Mercosur to jest południowoamerykański blok handlowy, który skupia kraje Ameryki Łacińskiej jak Brazylia, Argentyna, Urugwaj i Paragwaj, czyli łącznie to jest 260 milionów konsumentów. W zasadzie rynek Unii Europejskiej zwiększyłby się praktycznie za jednym zamachem o prawie 50% w co niektórych branżach. Głównymi celami dla umowy z Mercosur jest zniesienie barier celnych i handlowych. Tutaj głównie ze strony Unii Europejskiej miały być zniesione cła na wołowinę, drób, cukier i soję, zaś kraje z Mercosur znosiłyby cła na samochody, maszyny, chemię, farmaceutyki i usługi. Więc nastąpiłyby większe zyski dla eksporterów. Więc głównie zyskiwałby na tym przemysł, spółki technologiczne i usługi. W przypadku krajów z tej Ameryki Południowej nastąpiłby łatwiejszy eksport produktów rolnych, no i potencjalnie napływ inwestycji i technologii z Unii Europejskiej. Natomiast specyfiką akurat krajów Ameryki Łacińskiej to jest to, że tam też działają również bardzo duże takie koncerny żywnościowe, często międzynarodowe holdingi, no i często jakość tego żywienia no mogłoby pozostawiać dużo do życzenia, no niejako jak w Stanach. Jeżeli ktoś tam kiedykolwiek jadł coś, no to wie, że tam po prostu jedzenie jest obrzydliwe. I to mówimy o tych produktach, że nawet jak przyjeżdża do Polski Amerykanin, który pojedzie <laughs> sobie do takiego polskiego McDonalda czy KFC, no jest zachwycony, bo myśli, że wszedł do pięciogwiazdkowej restauracji z Michelin, a my to traktujemy jako śmieciowe jedzenie, bo mamy też lepsze. No i tutaj akurat zapala się dla nas taka, jako konsumentów, pewna lampka ostrzegawcza, bo jednak w tamtych krajach produkcja żywności nie ma takich standardów, jak przykładowo w Unii Europejskiej czy tutaj w Polsce.
Więc w krótkim terminie oczywiście generalnie ceny mogą spaść, możemy mieć tego więcej. Producenci żywności będą konkurowali ceną, w tym polscy producenci żywności będą konkurowali z ceną z producentami z Ameryki Południowej. Pewnie wielu może nie wytrzymać takiej presji, zwłaszcza po tym, co nam zaoferowali rządzący w postaci wjazdu produktów rolniczych z Ukrainy bez żadnych barier, praktycznie od 2022 roku. Dopiero to ostatnio zaczęło się uszczelniać. Natomiast no tutaj też to jest odpowiedź, dlaczego tutaj głównie protestują, temu się sprzeciwiają rolnicy, a osoby, które nie są związane z tą branżą, tak, czy nie pochodzą ze wsi, ich to po prostu nie interesuje. Więc tutaj oczywiście największe skutki to byłoby w przypadku rolnictwa, które mogłoby ucierpieć z powodu sprowadzenia taniej wołowiny i drobiu z Ameryki Południowej. No i też różnice tutaj, nastąpiłaby pewna presja cenowa, no i też to, o czym wspomniałem wcześniej, no jednak różnice w standardach produkcji takiej żywności, tak? Tutaj mówiłem przede wszystkim o tych wszystkich chemikaliach, pestycydach, no i dobrostanie zwierząt. No, w Polsce i ogólnie w Unii Europejskiej te standardy są na wiele, wiele wyższym poziomie. No i niestety to też mogłoby po prostu doprowadzić do osłabienia tych unijnych norm. No jeżeli tutaj europejscy rolnicy będą musieli konkurować z tymi tańszymi z Ameryki Południowej, no to od razu się pojawią pomysły, żeby po prostu coś można robić taniej, niekoniecznie zdrowiej. Natomiast tak, no z polskiej perspektywy to przede wszystkim byśmy mieli tańsze surowce, nieco większe możliwości zarobkowe, teoretycznie korzyści dla przemysłu, chemii i maszyn, o ile w Polsce jeszcze taki istnieje. Dla konsumentów, no tutaj to byśmy prawdopodobnie gorszej jakości żywność. No i tutaj z minusów, czyli co, na co jednak powiedzmy ja bym się nie godził, no zalew gorszej jakości żywności. No bo słuchajcie się nie oszukując, generalnie idąc do sklepu, no to każdy sobie sięgnie po powiedzmy tego kurczaka, czy tam po tą wołowinę, która akurat będzie tańsza, czy tam w promocji, a potem będzie dopiero wnikał to z jakiego kraju to pochodzi. Takie są realia. A biorąc pod uwagę, że Polacy uwielbiają zakupy w dyskontach, no to można się spodziewać, że głównie tam trafi taka żywność. A jakie konkretnie gałęzi przemysłu by tutaj nad tym traciły, żeby porównać, czy może jednak dla Polaków to mogłoby być korzystne? No, bardzo mocno by zyskiwał przemysł motoryzacyjny, no ale tutaj mamy głównie co Niemcy, Francję, Włochy. Nie przypomina mi sobie jakikolwiek inny. A faktycznie tutaj produkcja z Polski jednak wyjeżdżała. Maszyny, urządzenia AGD, może się znajdzie parę firm, które się tym zajmują.
Ewentualnie chemia i farmacja, tutaj już nieco lepiej. Także przemysł ciężki. No przede wszystkim na tej umowie zyskują duże korporacje, tak? Duże holdingi transportowe i handlowe. Natomiast, tak jak powiedziałem, mocno by stracili rolnicy, zwłaszcza sektor hodowli bydła, drobiu, tam trzody, ewentualnie właśnie ta branża mleczarska. I praktycznie małe i średnie przedsiębiorstwa w starciu z taką konkurencją raczej szans nie mają. A takich, jakby nie patrzeć, w Polsce mamy większość. U nas nie ma żadnych takich wielkich agroholdingów, jakby tutaj no nie patrzeć daleko, przykład na Ukrainie. No tam są ogromne po prostu takie holdingi rolnicze, bardzo często z tym właśnie zagranicznym kapitałem, no bo to nie są tacy takie gospodarstwa, gdzie tam jakiś tam ukraiński chłop czy tam gospodarz produkuje swoją żywność i z tego się utrzymuje. Natomiast może pojawić się również konieczność kolejnych dopłat, tarcz i rekompensat dla rolników, czyli no generalnie siłą rzeczy ten koszt, którego my nie zobaczymy jako konsumenci, no jednak pójdą z naszych kieszeni, z naszych podatków, bo ostatecznie jest taki rachunek końcowy dla tych wszystkich wsparć, odszkodowań, dopłat dla rolników, no to płaci zawsze podatnik. Więc to tak, no podsumowując tutaj, no umowa Unia Europejska Mercosur to jest bardzo dobra umowa dla dużego przemysłu, dla dużych korporacji, dla dużych sieci handlowych, natomiast zła dla małych i średnich firm, które produkują żywność. Tutaj zwłaszcza mówimy o tych małych gospodarstwach w Polsce, dlatego się wiąże z takim dużym presją społeczną. No i ostatecznie, no jednak też moim zdaniem to może być zła wiadomość dla konsumentów, bo jeżeli tutaj jednak standardy ochrony te unijne, te europejskie żywności miałyby pójść w dół, no to akurat dla konsumentów to nie jest fajna wiadomość. Tutaj mówimy o innych standardach w zakresie stosowania pestycydów, antybiotyków czy ogólnego takiego dobrostanu zwierząt. Teoretycznie oczywiście mogą mieć te certyfikaty, że coś jest produkowane zgodnie z normami UE, natomiast w jaki sposób to kontrolować? Przecież tego nie skontroluje europejski jakiś tam inspektor, może raz jakiś czas sobie pojedzie, natomiast tutaj jest zupełnie inne zasady, tak? No konsument nie zawsze po prostu będzie wiedział, wspomniałem na samym początku, konsument nie zawsze wie, skąd pochodzi mięso, bo się kieruje w sklepie ceną. Niestety mogą być wypierane lokalne produkty, czyli generalnie nasze małe gospodarstwo będą przegrywały cenowo, no bo nie będą w stanie dostarczyć do tej Biedronki czy tam do Lidla takiej ilości produktów w takiej cenie, żeby wytrzymać konkurencję na przykład z jakimś tam koncernem z Brazylii przykładowo. No i siłą rzeczy będzie mniej tej lokalnej żywności. Czyli natomiast dla konsumentów to będzie oznaczało, że teoretycznie na samym początku właśnie ceny mogą być te niższe, mogą spaść, natomiast to w długiej perspektywie raczej odbije się kosztem jakości tego i tego, co jemy, tego, co mamy na talerzu. Bo szczerze mówiąc, jakieś takie korzyści dla, powiedzmy, przemysłu, dla dużych korporacji, no to mnie nie trafiają.